Dobry związek, czyli jaki? Co to tak naprawdę znaczy tworzyć dobrą relację? No i nie powiem Ci tutaj o tym, że dobry związek składa się przede wszystkim z rozmów. Nie, nie, nie o rozmowy chodzi. Chodzi raczej o milczenie. No, ale możesz pomyśleć, jak w dobrym związku chodzi o milczenie? No bo przecież o rozmowach w związku to mówią praktycznie wszyscy. Ale jednak jest to tylko połowa sukcesu. Połowa sukcesu to są ważne rozmowy na ważne tematy. Druga połowa to milczenie. A dlaczego milczenie w związku jest takie ważne? Przede wszystkim po tym, jak ze sobą milczycie, czy ta cisza nie jest dla was niezręczna, można poznać tą stabilność tej relacji. To, czy czujecie się w tej relacji bezpiecznie. No bo jednak jeżeli potrafimy ze sobą nie tylko rozmawiać, ale też trochę pomilczeć, to znaczy, że czujemy się na tyle pewnie, że ten związek ma szansę przetrwać. I chodzi tutaj o to, żeby to milczenie nie było czymś takim agresywnym, że milczymy za karę. Raczej chodzi o to, żeby połączyć te rozmowy, które są na pewno ważne i o których często słyszycie, z tym, że w związku czasami trzeba trochę pomilczeć. Pomilczeć i tu nie ma nic w tym złego. Bo wiecie, najgorsze są związki, które są takie bardzo niestabilne, takie rozchwiane, że z jednej strony znajdujemy się w niebie i potem spadamy od razu do piekła, czyli związki, które są takie od skrajnych emocji do skrajnych emocji. Takie związki nie są stabilne i one raczej bazują na tym dostarczaniu sobie tej energii, tych emocji, ale tak naprawdę no, ciężko powiedzieć tutaj o jakiejś stabilizacji, o jakimś poczuciu pewności i w pewnym momencie jedna ze stron takiego związku może po prostu czuć się na tyle niepewnie, że będzie chciała ten związek zakończyć. Więc związki, które oparte są na takich huśtawkach emocjonalnych, to raczej są związki, które mogą sobie nie poradzić i raczej ich nie zaliczam tutaj do tych związków, które na, o których mówię, że to są związki dobre, bo po prostu taka niestabilność bywa męcząca. Dlatego jeżeli mówimy o dobrych związkach, to przede wszystkim mamy tutaj na myśli to, że czujemy się ze sobą dobrze, czujemy się stabilnie, czujemy się pewnie, yy, mamy do siebie zaufanie, a więc tutaj mamy te dwie, dwa punkty. Potrafimy ze sobą rozmawiać, ale potrafimy też ze sobą milczeć i dla nas w tym milczeniu nie ma nic złego, nic niebezpiecznego, nic tam w naszej głowie nie zaczyna, tutaj żadne myśli nie zaczynają nam negatywne przychodzić i dlatego po prostu czujemy się w tej relacji bezpiecznie. No i co dalej? Jeżeli mamy te rozmowy, brak rozmów, Rozmowy i milczenie, bo to nie chodzi o brak rozmów. Milczenie samo w sobie też może być pewnym komunikatem, że po prostu odpoczywamy, czujemy się ze sobą dobrze, spędzamy ze sobą czas. Więc milczenie jest też w pewien sposób komunikacją ze sobą, oczywiście tylko w tych dobrych relacjach. Więc punkt pierwszy tego dobrego związku mamy ze sobą. Co dalej? Ja myślę, że drugim punktem dobrej relacji jest sprawiedliwy podział obowiązków. I co mam tutaj na myśli, mówiąc sprawiedliwy podział obowiązków? Bo nie chodzi mi o to, że te obowiązki muszą być podzielone pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, tak porówno. To nie jest sprawiedliwy podział obowiązków. Moim zdaniem sprawiedliwy podział obowiązków występuje wtedy, kiedy my jako osoby możemy zajmować się w związku tym, w czym jesteśmy dobrzy i jak najmniej zajmujemy się rzeczami, w których jesteśmy słabi. Chodzi o to, żeby tak się uzupełnić, żeby większą część czasu przeznaczyć na rzeczy, które sprawiają nam przyjemność, w których czujemy się dobrze, a nie żebyśmy ciągle walczyli ze swoimi słabościami. No i tutaj mogę pokazać to na swoim przykładzie. W naszej relacji, w moim związku, w moim małżeństwie mamy tak, że to ja jestem odpowiedzialny za zakupy. Gdzieś jakiś czas temu, jeszcze przed naszą relacją, tak zauważyłem, co mi się nie podoba, jeżeli chodzi o budowanie związków, więc zauważyłem, że zawsze to kobieta targa te zakupy, te wszystkie rzeczy, to jest ciężkie i stwierdziłem, że w swojej relacji tak bym nie chciał, że jednak takie zaopatrzenie to jest coś, co mogę zrobić, co pójdzie mi sprawnie, ale też dodźwigam to wszystko do domu i nie będzie z tym problemu. Miałbym duży problem, jeżeli właśnie zrzucałbym wszystko na żonę, że to ona miałaby zrobić takie wielkie zaopatrzenie i musiałaby to wszystko dotargać do domu. Moim zdaniem taki podział obowiązków jest tutaj dla nas sprawiedliwy. I mamy różne rzeczy, którymi się wymieniamy, wymieniamy i skupiamy się na tych rzeczach, w których jesteśmy lepsi. Oczywiście czasami się zdarza, że któraś osoba musi zrobić coś, co nie do końca jej leży, no ale nie skupia się na tym cały czas. Więc sprawiedliwy podział obowiązków to nie jest podział pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, ale jest to podział według naszych potrzeb. No i tu jest jeszcze jedna ważna rzecz. Chodzi o to, żeby nie uważać, że ten podział sprawiedliwy jest dany nam raz na zawsze. Czasami, kiedy jedna ze stron czuje, że no ten podział jej w jakiś sposób nie leży, to jest najlepszy moment do tego, żeby renegocjować ten podział, żeby znowu odzyskać tą, tą sprawiedliwość. Bo czasami, kiedy czujemy się czymś przytłoczeni, zmęczeni, no to właśnie powinniśmy podzielić się tymi obowiązkami na nowo, może powinniśmy przesunąć coś na inną osobę i wtedy to jest sprawiedliwe. Bo w kiepskich relacjach jest tak, że coś kiedyś zostało ustalone, staje się to tematem tabu, nie dyskutujemy o tym i po prostu yy, próbujemy tak żyć, mimo tego, że nam to, nie, nam to przeszkadza, nie czujemy się w tym dobrze. A więc takie regen, renegocjacje, jeżeli chodzi o yy, podział obowiązków, to są rzeczy, które na pewno w związku się przydają.
A więc podsumowując, co to znaczy dobry związek, dobra relacja? Przede wszystkim mam tu na myśli relację stabilną, która jest odporna na wszelkie huśtawki emocjonalne i stabilność zawsze mi się tutaj łączy z zaufaniem, bo bez zaufania nie ma stabilności, ale bez stabilności też trudno budować zaufanie, bo wtedy nigdy nie wiemy, co tej drugiej osobie przyjdzie do głowy. A więc zaufanie i stabilność to jest jeden y, punkt tego naszego dobrego związku. I tutaj w kontekście zaufania i stabilności mówiłem właśnie o tym, że powinniśmy umieć ze sobą rozmawiać, ale umieć też ze sobą pomilczeć, ale pomilczeć w sposób taki, który jest dla nas dobry, który jest też komunikacyjny, który przekazuje nam też emocje i pokazuje, możemy ze sobą spędzać czas wtedy, kiedy chcemy rozmawiać, rozmawiamy, ale kiedy chcemy pomilczeć, też milczymy i to nie jest dla nas nic złego, nic w tej naszej głowie, żadne myśli nie zaczynają krążyć i nie wmawiamy sobie jakichś rzeczy, które wiecie, jak to czasami w niestabilnych związkach jest, kiedy zaczyna się milczenie, zaczynają się wątpliwości, zaczynają się, zaczyna się szukanie dziury w całym, no i wtedy pewne rzeczy, pewne konflikty powstają. A więc stabilność, zaufanie, tutaj właśnie w kontekście rozmów, milczenia, które też jest przekazaniem emocji, to jest podstawa. Druga rzecz to sprawiedliwy podział obowiązków, który można również renegocjować, czyli póki nam to wszystko pasuje, to jest ok, ale jeżeli chcemy coś zmienić, powinniśmy o tym rozmawiać, bo dobry związek to jest taki, który się zmienia też w czasie. Są pewne momenty, w których mamy więcej siły i możemy się bardziej zaangażować, ale są też momenty, w których tej siły mamy mniej i powinniśmy zrzucić trochę większą odpowiedzialność na naszego partnera. Czyli mamy stabilność, ale jednocześnie zmianę, podążanie w takim nowym kierunku, ale w dwie osoby, czyli szukanie tego, tej nowej stabilizacji, bo ta stabilizacja też może się zmieniać. Tak samo jak nasz układ w związku może się zmieniać, tak samo ta stabilizacja w różnych momentach naszego życia może wyglądać zupełnie inaczej. I właśnie w taki sposób widzę ten dobry związek. I taki dobry związek kojarzy mi się z takimi trzema słowami. Przede wszystkim stabilizacja, zaufanie i sprawiedliwość. I zastanawiam się, jak ty, drogi słuchaczu, droga słuchaczko, myślisz o swojej obecnej relacji. Czy trzy te słowa, które wymieniłem, czyli zaufanie, stabilność, sprawiedliwość, są obecne w twojej relacji? Czy może któreś z tych słów, któreś z tych zachowań, zjawisk, może czegoś ci brakuje i może dlatego właśnie zastanawiasz się, czy to jest relacja właściwa, czy dalej chcesz ją rozwijać, tworzyć, czy może wręcz czegoś ci w tej relacji brakuje. Te trzy słowa warto sobie wziąć do serca, przemyśleć sobie to i zastanowić się, jak jeszcze możemy poukładać to wszystko w naszym związku, żeby ten związek po prostu był lepszy.